Hej, siemanko, z tej strony Dejmo z kanału Polevelujmy. Witam bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszej przygody w Season of Discovery w World of Warcraft, sezon odkryć naszym Human Paladynem. No i co? Na początku wchodzimy właśnie sobie do Stormwind, czyli do stolicy Wschodniego Królestwa, do stolicy Przymierza. No i odwiedzamy to miejsce w sumie w jednym celu. Otóż chcemy nauczyć się naszej drugiej profesji pierwszorzędnej i będzie to górnictwo. No bo będziemy przemierzać kopalnie, no a w kopalniach będzie dużo do wykopania. Tak więc myślę, że to by była strata, gdybym tego teraz nie zrobił. No dlatego znajdziemy sobie trenera, nauczymy się i wracamy do questowania. Dobra, jesteśmy już u trenera, jest to Gelman Stonehand. Siemanko, proszę nauczyć mnie górnictwa za 10 miedzi.
Talk to me. Watch your back.
Dobra, jesteśmy już nauczeni, ale jeszcze musimy sobie wykupić kilof. Zrobimy to tutaj u asystentki.
Well,
Dobra, kilof kupiony. No to co, wszystko mamy zrobione. To teraz mogę sobie wracać z powrotem.
safe travel.
No ale jeszcze, żeby wykorzystać dokładnie ten czas w Stormwind, pójdziemy sobie do Gryphon Mastera, do Dungara i ogarniemy sobie pierwszy przystanek. Siemanko, Dungar.
King's honor, friend. Light bless you.
No dobra, okej, wszystko mamy załatwione. No to teraz idziemy na Murloki, a także wylądujemy w Jasperlode Mine. No dobra, po drodze jeszcze zahaczymy sobie o rybaka, nauczymy się łowić.
Hey there.
Okej, no i tutaj od razu kupimy sobie wędkę. A nie, u Jasona nie możemy kupić wędki, okej. No nic, na razie nie kupimy wędki, ale zrobimy to przy następnej okazji. No to teraz tak, plan jest następujący. Idziemy na te murloki, następnie idziemy do kopalni. I no, lecimy. Dobra, wszystko na murlokach mamy już załatwione. No i bardzo sprawnie sobie teraz radzimy z tymi mobami, ale no to jest głównie zasługa użytkownika Zajechany Akumulator, który w poprzednim odcinku wysłał nam kilka rzeczy do ekwipunku, między innymi nową broń, a także 5 golda, za co jeszcze raz bardzo dziękuję. Otrzymaliśmy niedawno lepsze rękawice, które już sobie założyłem. No i co, teraz możemy już zmierzać do kopalni.
Dobra, wchodzimy do kopalni Jasperlode. No i nie mamy żadnego zadania, jeśli chodzi o zabójstwa tych koboldów. Po prostu musimy dotrzeć w głąb i zobaczyć, co tutaj się dzieje. Uuu, z trzema na raz, no zobaczmy, jak sobie poradzimy. No okej, daliśmy radę, <laughs> ale no nie powiem, że było łatwiutko. No, z trzema na raz koboldami to były poziomy 8 oraz 7. Okej, 6, 7, 8. No ale daliśmy radę. Okej, dobra, skautowanie zakończone, więc teraz możemy udać się, aby porozmawiać ze strażnikiem Tomasem. Wbiliśmy jeszcze przed chwilką poziom 9. No i przy 10 będziemy mogli już zacząć przyznawać talenty. Ale dobra, ja się jeszcze zagłębię troszkę do tej kopalni, aby sobie troszeczkę pogórniczyć. O proszę, a widzę, że tutaj jeszcze mamy jakąś runkę. Dobra, zobaczmy, o co tutaj będzie chodziło. No kurde, nieźle, nieźle się tu dzieje, ale dajemy radę. No, Paladyn w Season of Discovery widzę, daje sobie radę bezproblemowo. Czy coś tu mam ciekawego do założenia? W sumie nie, sporo z tego pójdzie na sprzedaż. No i dobra, o co tutaj chodzi? A, chyba potrzebujemy jakieś zadanko. A nie, dobra, może trzeba go uleczyć? Zobaczmy. Okej, uleczenie nic nie daje. Czyli nie, no wydaje mi się, że potrzebujemy jakieś zadanie, aby tutaj przyjść i go chyba uratować czy coś. No nic, dobra, możemy już stąd zawijać.
Dobra, moi drodzy, wróciłem sobie do trenera naszego, do trenera paladynów, ponieważ mamy trzy nowe umiejętności, których możemy się nauczyć i wrócimy sobie jeszcze raz do tamtej jaskini, bo już wiem, co tam trzeba zrobić.
Greetings.
Otóż musimy nauczyć się umiejętności oczyszczenia, czyli oczyszcza przyjazną postać, usuwając chorobę oraz zatrucie. Czyli tego się uczymy. Hammer of Justice, możemy stunować przeciwnika na 3 sekundy. No i umiejętność parowania, której się właśnie uczymy.
For the Alliance.
Dobra, jesteśmy maksymalnie nauczeni. No to jeszcze korzystając z tego, że jesteśmy w miasteczku, zajmę się naszymi profesjami. Czyli tak, możemy sobie stworzyć te szorstkie kamienie, dzięki czemu wzmocnimy moc naszej broni jeszcze bardziej. Dobra, 9 kamieni stworzonych, nasze kowalstwo na poziomie 10 już jest, no to teraz wzmocnijmy sobie naszą broń. No i teraz o dodatkowe 2 punkty obrażeń możemy zadawać przez pół godziny. No to całkiem, całkiem spoko te kamienie są. Zdecydowanie na samym początku gry. Dużo znaczą. Czy ja mogę coś tu wytopić? Mogę. Dobra, no to wytopmy sobie tą całą miedź. Ok, miedź wytopiona, tak więc mamy 8 sztabek. Teraz te sztabki będziemy mogli wykorzystać na zrobienie jakiejś części ekwipunku. No najbardziej nam się przydadzą te naramienniki, więc wytworzymy sobie ich 4 sztuki. Ok, tutaj możemy to zrobić. A, potrzebuję jeszcze młota kowala.
You need. Can I help you with?
O, dobra, jest młot u Taryna. Ok, no i teraz będziemy mogli sobie stworzyć te naramienniki, no, które po prostu sprzedam, ale sobie je stworzymy, aby podszkolić się w kowalstwie.
For the Alliance.
Dobra, wszystko stworzone, czyli co? Możemy sobie założyć jedne z nich. No i nasz pancerz to już 481. Dobra, no to co? Posprzedawajmy wszystko i ruszamy dalej. A nie, jeszcze tutaj kilka rzeczy mogę zrobić, czyli tak, jeszcze sobie pogotujemy, a także stworzę bandaże z pozostałych lnianych ścierek. No dobra, wszystko mam już stworzone, wszystko mam sprzedane, więc możemy ruszać dalej, ale jeszcze zanim to zrobimy, to chciałbym się przelecieć z wami po naszych umiejętnościach, czyli tak, kowalstwo 14 poziom, górnictwo 12, gotowanie 4, pierwsza pomoc 13, jeszcze nie kupiłem wędki, defense 41, dwuręczne obuchy 50.
Light bless you.
No dobra, no to wracajmy teraz do kopalni Jasperlode. Dobra, no to jesteśmy jeszcze raz przy tym zranionym poszukiwaczu przygód. No to teraz już możemy na nim użyć Purify.
Co robimy? No i możemy też z nim porozmawiać. Dziękuję, Paladynie, uratowałeś mi życie. Nie sądziłem, że mi się uda. Niech światło cię chroni, bracie. Znalazłem to podczas eksploracji. Nie jestem pewien, jaki jest tego cel, ale wydaje się potężny. Proszę, potraktuj to jako dowód wdzięczności za uratowanie mi życia. Poszukiwacz przygód wręcza ci runę. No dobra, to zobaczmy sobie, co to jest za runa. Dobra, ale <laughs> najpierw musimy powalczyć z matką, żeby się tam tylko, kurde, dzieciak nie dołączył, bo może być ciężko. Ale nie, dobra, już to mamy. Mamy w zasięgu, dobra, pięknie. Okej, no to jeszcze raz, zanim się wszyscy zdążą zrespawnować. Aegis, wygraweruj na piersi Aegis, zwiększa wartość twojego bloku o 30%, a zadające obrażenia ataki wręcz i dystansowe skierowane przeciwko tobie mają 10% szansy na zwiększenie twojej szansy na blok o 30%. Trwa 10 sekund lub 5 bloków. Okej, ale czy do tego potrzebujemy tarczy? Chyba nie. To możemy sobie dodać do pancerza na klatę. No to dodajemy, to będzie nasza druga runa w takim razie. No i to jest pasywka. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Tak jest, to jest pasywka, ok. No to dobra, mamy zwiększoną szansę na zablokowanie ataków przeciwnika. No to co, no na pewno nam to nie zaszkodzi, nie? No to dobra, teraz możemy już w końcu udać się do strażnika Tomasa. Dobra, wychodzimy sobie bezpiecznie z kopalni. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Pierwsza rzecz to taka, że typowe to jest, że po tym jak zakupiliśmy sobie 4 dodatkowe bagi, zobaczcie, wylutowałem 3. Prawda, kupiliśmy 8-slotowe, a wylutowałem 6-slotowe, no ale one by nam wystarczyły na razie tak czy siak. Więc no cóż, no straciliśmy golda, ale no cóż, no mamy 4 bagi 8-slotowe, no już tego nie cofniemy. Druga sprawa, to wylutowaliśmy też skrzynię z zaopatrzeniem, no i to jest też jedna z nowości w tym całym sezonie odkryć. Mamy reputację Azeroth Commerce Authority i musimy wkładać do tych skrzyń odpowiednie itemy, jak w tym wypadku musimy tutaj włożyć, jak widzicie, Waylaid Supplies, Minor Healing Potions, czyli 20 tych właśnie małych potionków musimy wsadzić, aby skompletować tę dostawę. Te dostawy można oddawać do supply oficerów, którzy są ulokowani w stolicach, czyli no u nas będzie to w Stormwind, po stronie Hordy będzie to w Orgrimmarze.
No i właśnie za oddawanie tych skrzyń zapełnionych będziemy wbijali punkty reputacji. Wbicie reputacji będzie się równało z tym, że będziemy mogli sobie odebrać znaczące, bo bisowe elementy do naszego ekwipunku, tak więc bardzo warto jest to robić. No i też tutaj nastąpiła zmiana pomiędzy pierwszą a drugą fazą. W pierwszej fazie mogliśmy mieć przy sobie tylko jedną skrzynię na raz, teraz możemy mieć zdecydowanie więcej. Nie wiem, czy pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że 12 takich skrzyń naraz możemy mieć. W pierwszej fazie jeszcze mogliśmy oddawać niepełne skrzynie, albo nawet i puste. No teraz już tak nie można robić, musimy tylko pełne skrzynie oddawać. No i dobra, w końcu dotarliśmy do strażnika Tomasa. Siemanko.
What can I do for you?
Witaj obywatelu, wyglądasz na człowieka, który ma cel. Masz interesy z armią Stormwind?
Go with honor, friend.
Tak, murloki osiedliły się wokół strumieni wschodniego Elwynn. Nie wiemy, czemu tu przybyły, ale są agresywne i wykazują co najmniej podstawy inteligencji.
For the Alliance.
Kilka dni temu wysłaliśmy dwóch strażników, Rolfa i Malakajego, by zbadali teren przy rzece. Nadal nie wrócili. By ukończyć mój raport, muszę wiedzieć, co się z nimi stało. Udaj się na północ, wzdłuż rzeki i znajdź strażników lub to, co po nich zostało. Strażnik Tomas chce, byś wyruszył wzdłuż rzeki, dobra?
Be careful.
Witaj, Dejmopal. Im bardziej oddalamy się od Golsze, tym bardziej agresywne robią się dzikie zwierzęta, a tartak Eastvale cierpi z powodu nieustannych ataków wilków i niedźwiedzi. Chcielibyśmy skorzystać z twojej pomocy. Zabij 8 wilków i 5 niedźwiedzi, następnie wróć do strażnika Tomasa przy wschodnim moście Elwynn.
Be careful.
Dobra, no to tyle, no to zaczynamy wykonywanie kolejnych zadań, czyli co, zajmujemy się wilkami oraz niedźwiedziami, no a także znajdziemy pozostałości tych strażników. Okej, dobra, znaleźliśmy coś. Półzjedzone ciało. Choć z ciała zostało niewiele, w pobliżu leży medalion z wygrawerowany... Choć z ciała zostało niewiele, w pobliżu leży medalion z Choć z ciała zostało niewiele, w pobliżu leży medalion z wygrawerowanymi na nim słowami Piechur Malakai Stone.
Okej, wbijamy poziom 10. Po dokładniejszym zbadaniu terenu znajdujesz ślady płetw prowadzące na wschód wzdłuż wybrzeża jeziora Stone Cairn. W oddali na wschodzie z ledwością dostrzegasz wioskę Murloków. Być może przeznaczenie spotkało Rolfa właśnie tam. Poszukaj Rolfa lub znaku jego śmierci w wiosce Murloków. Dobra, nie ma problemu. No to co, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Dobra, no to Rested XP poleca nam pójść w Benediction. Redukuje koszt many naszych osądów oraz pieczęci o 3%. No i dobra, spoko. To znaczy, że będą mniej kosztować, czyli no więcej many będziemy mieć. No i elegancko. Dobra, czyli co, zostały nam jeszcze 3 wilki i 4 niedźwiedzie. Dobra, zanim jeszcze skupimy się na znalezieniu kolejnego ciała, porozmawiajmy sobie z Supervisor Relen.
Light be with you.
Na moich barkach spoczywa naprawdę wielki problem. Zbliża się termin zamówienia na drewno. Mam coraz mniej czasu. Wilki i niedźwiedzie na północ stąd przegoniły wszystkich moich pracowników z dala od porąbanych i przygotowanych stosów drewna. Rozmawiałem już z deputowanym Rainerem na temat wybicia zwierząt, ale ktoś musi iść pomóc mi zebrać drewno. Jeśli mógłbyś zebrać 8 stosów, może uda mi się dotrzymać terminu. No dobra.
Go with honor, friend.
Okej, właśnie, tak się zastanawiałem, czy będzie tutaj jakiś vendor. No to mamy Rally Queen. No bo zobaczcie, no już mamy no prawie przepełnione te bagi.
What can I do for
Dobra, czyli to będzie wszystko. Cała reszta prędzej czy później się przyda. 4,20.
See you later.
Tyle mamy w sakiewce.
How are you?
Okej, naprawmy się jeszcze, korzystając z okazji.
Safe travels.
No i dobra, lecimy dalej wykonywać zadanka.
Dobra, chyba się uda. Dawaj, dawaj, otwieraj. Ale to co, otwieramy ciało? Przeszukujemy chyba ciało. Na szyi zwłok znajdujesz medalion z wygrawerowanymi nań słowami. Piechur Rolf Hatford. Dobra, biorę to i od razu uciekamy stąd, bo nie chcę umierać. Okej, okej. Myślę, że sobie to możemy przeczytać teraz już w spokoju. A, okej, dostarcz medaliony strażnikowi Tomasowi. Teraz, gdy masz już oba medaliony, zanieś je strażnikowi. No dobra, okej, nie ma problemu. Idziemy najpierw do Relen. Musimy zapełnić ten wóz do końca dnia. Wracaj do pracy, już, już.
All right.
<laughs> Termin
Greetings.
Off I go then.
zbliża się nieubłaganie, paladynie. Proszę, pospiesz się i zbierz dla mnie 8 stosów drewna.
Safe travels.
Doskonale, dziękuję ci. Powinnam być w stanie zrealizować zamówienie. Aby okazać ci wdzięczność, chciałabym zaoferować ci małą nagrodę w ramach rekompensaty za fatygę. Dziękuję i do zobaczenia. No, 3 srebrne monety dostaliśmy, a także 1162 punkty doświadczenia.
Be careful.
Elegancko. Dobra, zanim ruszymy dalej, jeszcze podejdę sobie do tego samego vendora. Wydropiliśmy ten Training Sword of the Tiger, ale myślę, że go nie będę teraz sprzedawał. Może być troszkę wart w domu aukcyjnym, więc no zobaczymy jeszcze. No myślę, że te zielone elementy ekwipunku będzie można sobie zachować w bagach i je możliwe sprzedać z zyskiem. No zobaczymy.
You need something?
You.
Wielkie dzięki za pomoc, Dejmopal. Coś w lesie musi sprawiać, że zwierzęta stają się tak zuchwałe. Cokolwiek to jest, mam nadzieję, że będzie się trzymało z dala od nas.
Go with honor, friend. Alliance.
Witaj, odkryłeś los Rolfa i Malakaja?
Light bless you.
Potwierdziłeś moje obawy. Nie możemy ignorować zagrożenia ze strony murloków.
For the Alliance. Go with honor, friend.
Powiedz komendantowi Duganowi o śmierci Malakajego i Rolfa i zgłoś mu, że siły obecnie stacjonujące we wschodnim Elwynn nie są w stanie poradzić sobie z murlokami. Wiem, że nie mamy wielu wolnych oddziałów, ale miejmy nadzieję, że Dugan kogoś znajdzie. Zgłoś się do komendanta. Wygląda na to, że w swoim życiu brałeś udział w wielu walkach, paladynie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, powinieneś niezwłocznie udać się do Grajana Stoutmantla. Dowodzi on strażą obywatelską, której celem jest obrona ziem Westfall. Z pewnością skorzysta z twojej pomocy. Zwykle można go znaleźć w kamiennej wieży na Sentinel Hill w samym środku Westfall. Porozmawiaj z Grajanem, zwykle dobra.
Go with Honor, friend.
To już wiemy. Okej, no to teraz będziemy musieli zabijać Defias Bandits, aby wylutować Westfall Deed. Ajajaj, to jest bardzo rzadki itemek, więc wydaje mi się, że chyba teraz to będzie dobry moment na to, aby skończyć ten odcinek. No bo z doświadczenia wiem, że no lutowanie tego itemku, który da nam nowe zadanie, Fellbrow's Deed, no nie wiem, ile czasu na to będę musiał poświęcić, ale ja to sobie zrobię poza nagrywaniem, na spokoju, poszukam sobie tych bandytów i no nie wiem, ilu będę musiał ich zabić. No podejrzewam, że w okolicy 100, może nawet więcej. No na pewno wbiję sobie poziom 11. Kolejny punkt, który dodamy, no to na razie wszystko będziemy szli w Benediction. Tutaj na razie zbytnio nic nie stracicie. No i co, no jak podsumujemy ten odcinek? Mamy nową runę Aegis, której już zużyliśmy kilkukrotnie podczas walk z tymi wilkami oraz niedźwiedziami. Ekwipunek, czy mamy nowy? Mamy nowe rękawice, mamy nową pelerynkę oraz te nowe wytworzone przeze mnie naramienniki. Cała reszta pozostała tak samo. Mamy już wszystkie nasze profesje wyuczone. Kilka już mamy troszkę wylewelowanych, tak więc bardzo dobrze. No i co jeszcze? Z kaską stoimy bardzo dobrze. Jeszcze raz chciałbym pozdrowić użytkownika Zajechany Akumulator, no bo stary, naprawdę mi tutaj mega pomogłeś, nie? Super, cieszę się i zapraszamy oczywiście na jego kanał. No co, mamy bugi, no ja jestem ogólnie bardzo zadowolony, super mi się gra tym paladynem. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać na odcinku, ale mam nadzieję, że tak, że naprawdę bardzo szybko rozprawiamy się z przeciwnikami. Nie tylko dzięki tej nowej runce, ale w ogóle, kurde, no czuję, że jesteśmy bardzo mocni. No na pewno duża zasługa jest w tej kozackiej broni. No ale nie, no mi się naprawdę bardzo podoba. Dajcie mi znać, jak tam z waszej strony to wygląda. Trzeci odcinek. Widzę po wyświetleniach i po watch time, że podoba wam się ta seria. Tak więc super, będziemy sobie ją oczywiście kontynuowali. No i co? No tutaj nie ma żadnego strachu, że stracimy tą postać. Można umierać do woli. Więc no będziemy sobie kontynuowali przygody w sezonie odkryć do końca tego całego sezonu. No i co? No myślę, że z tym was już zostawię. Tak więc wielkie dzięki za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Siemano!